W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Rosji bolszewickiej władzę przejęli rewolucjoniści komunistyczni. Niebawem po zakończeniu rewolucji październikowej wprowadzono dwa dekretu dotyczące ślubów cywilnych i rozwodów. Przez wiele lat prowadzono eksperymenty dotyczące rodziny i małżeństwa. Już od pierwszych miesięcy trwania rewolucji socjaliści komunistyczni włączyli do swojego programu kwestię płci, ogłaszając, że tylko oni są w stanie ostatecznie rozwiązać te problemy. Idee marksistowskie głosiły, że kobiety znajdują się pod podwójnym uciskiem kapitału i burżuazyjnej rodziny. Zadaniem rewolucji bolszewickiej było zniszczenie własności prywatnej oraz tradycyjnej rodziny, a także propagowanie życia seksualnego wśród dzieci i młodzieży, ucząc ich masturbacji, propagując pornografię i aborcję. Tocząca się rewolucja seksualna w latach dwudziestych dwudziestego wieku w bolszewickiej Rosji przyniosła ogromne zniszczenia społeczne, prowadząc do zapaści edukacji młodego pokolenia Białorusinów. Innowacyjni nauczyciele znieśli w szkołach tradycyjny system zajęć lekcyjnych, nauczania przedmiotów, zadań domowych i egzaminów, wprowadzając zamiast tego przyuczenie do pracy. Istotnym elementem eksperymentu w zakresie edukacji seksualnej było wprowadzenie wspólnej edukacji dla dziewcząt i chłopców. Według radzieckiego psychologa Lwa Wygotskiego, wspólna edukacja miała normalizować stosunki seksualne nastolatków. Jednak badania przeprowadzone wśród uczniów w latach dwudziestych dwudziestego wieku wykazały coś innego. Znaczna część białoruskich uczniów w wieku trzynaście siedemnaście lat uważała wspólną edukację za nienormalną. Pod koniec lat dwudziestych dwudziestego wieku socjaliści komunistyczni wycofali się z propagowania rewolucji seksualnej i podjęli działania mające na celu powrót do tradycyjnych norm moralnych. Jednak rozprażenie obyczajów było tak daleko posunięte, że proces demoralizacji trwał. Obserwujemy go do dnia dzisiejszego, co znajduje odzwierciedlenie w wysokiej liczbie rozwodów w społeczności Białorusinów.